Cześć, z tej strony Czytaj z Agą i zaczynamy sobie nasz pierwszy odcinek merytoryczny tego <laughs> podcastu. Witam Was serdecznie i będzie to delikatne powtórzenie z Instagrama, bo będę mówić o moich ulubionych książkach popularno-naukowych, ale tak jak już Wam mówiłam, ta forma jest dłuższa i jest żywsza, więc mam <laughs> nadzieję, że wyniesiecie z niej dużo więcej. To jest też idealne dla osób oczywiście, które nie lubią czytać długich recenzji. Też czasami się łapię na tym, że jak jest za długa, to po prostu mnie to nudzi, nie chcę tego czytać, a podcasty wchodzą mi dużo łatwiej, szczególnie na spacerach czy przy długich treningach. Więc moje ulubione książki popularno-naukowe dzisiaj. I zaczniemy sobie od książki doktor Pauliny Ihnatowicz. Paulina jest doktorem dietetyki, tworzy też suplementy z marką Health Labs, którą ja uwielbiam. To nie jest żadna <laughs> współpraca, po prostu ich kocham. I Paulina wydała książkę, która ma tytuł po prostu Suplementy. I ta książka to jest naprawdę takie kompendium wiedzy. Tam macie po prostu rozpisane, jakie choroby, jakie objawy i wtedy jakie suplementy, dlaczego konkretnie takie, jak one działają, z czym pomogą, na co zwrócić uwagę. Więc naprawdę jeśli macie jakieś takie małe problemy albo niedobory, jesteście skonsultowani oczywiście jednocześnie z lekarzem, to to jest naprawdę taka pigułka wiedzy. Nie mówię, że książka jest krótka, ale nie trzeba jej czytać od A do Z. Można po prostu znaleźć swój problem i poczytać, co, co na to mówi nauka po prostu, bo tam mamy i suplementy, takie, o których wszystkie, wszyscy słyszeliśmy, um, ale mamy też na przykład adaptogeny, co jest mega ciekawą kwestią. Także bardzo Wam polecam, jeśli chcecie się trochę więcej dowiedzieć, bo też wiem, że obecnie w social mediach mamy mnóstwo informacji na ten temat. Influencerzy, którzy reklamują po prostu te suplementy na prawo i lewo. I tak naprawdę na pewno lepiej jest ufać dietetyczce niż po prostu influencerom. A najlepiej po prostu pójść się przebadać, oczywiście dopasować to um, do swoich niedoborów, natomiast jeśli właśnie chcecie po prostu też sami mieć jakąś, jakąś wiedzę na ten temat, to bardzo Wam polecam, szczególnie jeśli interesujecie się dietetyką czy ogólnym well-beingiem, powiedzmy. Kolejna książka to Tak działa mózg, doktor Asi Wojsiat. Na okładce znajdziecie jeszcze jej stare nazwisko, czyli Podgórska, także um, don't get confused. Um, to jest książka o mózgu, oczywiście. Um, ja doktor Asię obserwuję od dłuższego czasu, słucham podcastów z nią. Poznałam ją też kiedyś na spacerze, po prostu na siebie wpadłyśmy, jest przemiłą osobą. A ta książka to jest naprawdę bardzo szeroka wiedza na temat mózgu. Jest naukowa, nie powiem, nie zawsze jest lekko ją czytać i czasami trzeba zwolnić się trzy razy <laughs> zastanowić nad konkretnym zdaniem, ale jeśli chcecie trochę lepiej zrozumieć, jak działa mózg, co mu pomaga, co mu przeszkadza, E, trochę też jest o pamięci, co też jest mega ciekawe. W ogóle jak działają te wszystkie szlaki w naszej głowie i skąd co się bierze. Em, jeśli interesują Was takie rzeczy, to jak najbardziej ona jest dość mocno naukowa, powiedziałabym. Mm, ale jeśli to jest Wasz klimat, to jak najbardziej polecam i, i polecam też jak najbardziej podcasty, em, z Asią Wojsiat, bo są przeciekawe, są przeróżne tematy. Asia ma swój podcast, em, także, y, jak najbardziej to jest obowiązkowa pozycja, jeśli interesuje Was szeroko pojęty mózg. Dalej mamy książkę w trochę innym temacie, bo w temacie, em, zdrowia intymnego i seksualności. Em, I ja w poście na Instagramie tutaj pokazałam sztukę obsługi penisa dwa, ale czytałam też część pierwszą i obie są świetne, nawet chyba pierwsza lepsza, em, bo druga jest trochę bardziej w stronę różnych układów w relacjach. To jest trochę taki update, też jeśli chodzi o obecne problemy Polaków, jeśli chodzi o życie seksualne. Natomiast ta pierwsza to jest w ogóle według mnie must have, em, bo dużo tam mamy o zdrowiu. Dużo tam mamy o zdrowiu intymnym, o tym, co powinniśmy badać, na jakie choroby się na-, narażamy, em, co jest na przykład dobre dla naszego zdrowia intymnego, a co nie jest. Mm, więc naprawdę to jest dla mnie must have w ogóle dla każdego <laughs> faceta, żeby to przeczytał. E, świetne książki, one są też, też pisane przez specjalistę, to jest jakby w formie wywiadu, więc to też się moim zdaniem trochę łatwiej czyta, taka przystępniejsza forma. Em, także bardzo Wam polecam obie, i jedynkę, i dwójkę. Druga to jest właśnie bardziej uzupełnienie, e, a pierwsza dla mnie naprawdę, e, must have totalny. I dalej idziemy trochę znowu w well-beingowe tematy, dlatego że jest to książka Jak spać, żeby się wyspać. To jest książka też polskiego autorska, e, autorstwa mm, i jest dość krótka, bo to jest właśnie znowu pigułka wiedzy. Mamy tutaj naprawdę takie skondensowane informacje, bo ja wiem, że tych książek o spaniu jest mnóstwo i niektóre mają setki stron. I oczywiście, jeśli interesujecie się snem, super, idźcie w to. Natomiast tu mamy naprawdę pigułkę wiedzy, praktyczne rady. Trochę jest merytoryki, ale nie jest jej za dużo. Możemy się naprawdę nauczyć, jak o tą higienę snu zadbać i wiem, że każdy z nas ma z tym problem tak naprawdę teraz, bo wszyscy scrollujemy TikToka i Instagrama przed spaniem um, i, i nie, zadba, nie za bardzo dbamy o tą higienę snu. Jak wstajemy, to też od razu sięgamy za telefon. Um, więc tutaj mamy trochę właśnie takie praktyczne rady, jak tą jakość snu polepszyć. Um, jeśli też macie e, na przykład zegarki, e, smartwatche e, w stylu Garmin czy Apple Watch na przykład, one też fajnie pokazują Wam jakość snu, więc też można na przykład zrobić sobie taki test, że użyć tych wszystkich rad przez dwa tygodnie powiedzmy i zobaczyć, jak Wam się poprawi jakość snu. Bo ja na przykład widzę, że w momencie, kiedy idę spać poza swoją rutyną normalną, czyli tak jak zazwyczaj chodzę spać, co jest ważne w ogóle bardzo, <laughs> żeby mieć taki ustalony czas snu, trochę jak jakiś bobas, um, i ten, tą porę wstawania, dodatkowo na przykład to, co zauważyłam, ja rzadko piję alkohol, ale jak już go piję, to ta jakość po prostu leci na łeb, na szyję.
E, więc tego typu tipy znajdziecie w tej książce, będziecie mieli wszystko po prostu w jednym miejscu, jest naprawdę fajna i też fajnie, lekko napisana. I to są na razie moje <laughs> ulubione książki popularno-naukowe, e, natomiast jest ich dużo więcej. Ja też zrobię oddzielny odcinek o tym, jakie książki mm, psychologiczne polecam. I one też są popularno-naukowe, ale o konkretnej, e, konkretnym problemie. Także bardzo Was będę na to zapraszać. E, ja bardzo lubię też książki popularno-naukowe, więc mam nadzieję, że z czasem tego będzie coraz więcej i będę Wam mówić o tym coraz więcej. Em, to był krótki odcinek. Myślałam, że będzie trochę dłuższy, trochę się stresowałam, ale <laughs> mam nadzieję, że Wam się spodoba, e, i może się po prostu z czasem trochę bardziej rozgadam. Także, em, cieszę się bardzo, że tu jesteście. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam oczywiście też na Instagrama, który nazywa się tak samo Czytaj z Agą. Em, obserwujcie, komentujcie. Tam też wstawiam, co czytam na przykład w danym momencie. E, sporo jest też recenzji pojedynczych książek, e, a nie tylko właśnie, gdzie mówię o kilku naraz, chociaż takie też są. Em, także tak, serdecznie Was zapraszam, dziękuję i do usłyszenia.